Middleweight champion of the world, Gennady Triple G Golovkin.
ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku swoje czterdzieste trzecie urodziny świętował Giennadij Giennadijewicz Gołowkin. Potężnie bijący Kazach to bez dwóch zdań jeden z najlepszych pięściarzy dwudziestego pierwszego wieku. Przez ponad dekadę zdominował wagę średnią, gdzie uczciwie zapracował na mistrzowskie tytuły kolejnych federacji. Choć ostatecznie nigdy nie został niekwestionowanym czempionem, to dał się zapamiętać jako prawdziwy król nokautu i jeden z najbardziej unikanych pięściarzy ostatnich lat. Popularny G G G oficjalnie nie ogłosił wprawdzie zakończenia kariery, ale po dopełnieniu pełnej kontrowersji trylogii z Canelo zaczął realizować się w boksie w zupełnie innej roli.
Te obie walki, te oba werdykty najlepiej świadczą o tym, że jak jest tak ciasno, tak równo, no to jednak wygrywają pieniądze. No tutaj i tutaj gdyby to Giennadij Gołowkin był Meksykaninem, to on by wygrał obie walki. To była walka taka, no niestety elektryczna, ale tutaj rządził i absolutnie jeden człowiek, to był Giennadij Gołowkin. Zresztą Grzegorz oddał mu absolutnie hołd, bardzo ładnie się wyraził po tym pojedynku o, o Gołowkinie. No bo to był ten wielki początek, niesłychanie efektowny.
Bez względu na wszystko, boks zapamięta Gołowkina jako jednego z najwybitniejszych mistrzów kategorii średniej w historii. Jego nazwisko już teraz bywa wymieniane jednym tchem z Monzonem czy Haglerem, absolutnymi legendami tej dywizji. Renoma Kazacha nie wzięła się z powietrza. Uczciwie zapracował na nią nie tylko imponującą serią nokautów na najwyższym poziomie, ale też wcześniej niezwykle udaną karierą w boksie olimpijskim. Gołowkin to człowiek mocno związany ze swoją rodziną. Do końca kariery w jego narożniku stał brat bliźniak, Max. W młodości obaj boksowali i przejawiali spory talent. Ze względu na niemal identyczne warunki fizyczne często się wymieniali. Na jeden turniej jechał Giennadij, na inny Max. Ten drugi ostatecznie ustąpił miejsca bratu. Gdy marka G G G dopiero się rodziła, drugi z bliźniaków opiekował się w Kazachstanie rodzicami. Giennadij i Max urodzili się w Karagandzie i mieli dwóch starszych braci, Siergieja i Wadima. Wszyscy byli synami górnika pracującego w miejscowej kopalni oraz laboratoryjnej asystentki o koreańskich korzeniach. Starsi bracia byli wzorem dla bliźniaków i to właśnie oni skierowali ich w stronę boksu, choć młodziutki Giennadij zapowiadał się na piłkarski talent. Siergiej i Wadim byli moimi bohaterami, zdradził po latach Kazach. To właśnie starsi bracia pokazali młokosowi walki Mike'a Tysona i Muhammada Alego. Dzięki nim Giennadij zrozumiał, że boks wiąże się z ciężką pracą. Niestety, obaj nie doczekali jego sukcesów. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku przyszła wiadomość o śmierci Wadima. Najstarszy z braci został wcielony do sowieckiej armii, ale nikt nie wie, gdzie został wysłany. Rodzina nie dostała nawet ciała do pochowania, tylko suchą informację o jego zgonie w bliżej niewyjaśnionych okolicznościach. Niespełna cztery lata później ten sam los spotkał Siergieja. To są wspomnienia, których wolałbym nie mieć, opowiadał Gołowkin. Bokserska pasja zaszczepiona przez braci okazała się jednak silniejsza niż wszystko wokół. Giennadij długo musiał przekonywać rodziców, którzy po tragicznej stracie dwóch synów marzyli o innej przyszłości dla bliźniaków. Ostatecznie przekonali się do boksu, zwłaszcza ojciec.
O Gołowkinie słyszałem, wiedziałem, że jest taki człowiek, który No to już jest absolutna elita w boksie olimpijskim kategorii średniej i mocny kandydat do olimpijskiego złota w Atenach, bo rok przed igrzyskami w Atenach, które komentowałem dla T V P, Gołowkin wygrał i to wygrał w wielkim stylu Mistrzostwa Świata w Bangkoku w dwa tysiące trzecim roku. Tam zresztą zdobyliśmy medal, Oskar Kuziemski zdobył medal Mistrzostw Świata, medal brązowy w kategorii półciężkiej, dlatego chociażby dlatego te mistrzostwa były też dla Polaków bardzo znaczące. Ale wracając do Gennadija Gołowkina, on w dwutysięcznym roku wygrał w Budapeszcie Mistrzostwa Świata Juniorów, a więc można powiedzieć, że taka absolutnie harmonijna, rozwijająca się ta kariera olimpijska Kazacha.
Podczas wspomnianych Mistrzostw Świata w Bangkoku Gołowkin pokonał między innymi przyszłych zawodowych czempionów Luciana Bute i Andy'ego Lee. Jego ostateczny bilans w boksie olimpijskim to kosmiczne trzysta czterdzieści pięć zwycięstw i zaledwie pięć porażek. Idealną puentą miały być Igrzyska Olimpijskie w Atenach.
Pamiętam te jego dwa pojedynki komentowałem, a więc półfinał i finał w Atenach. Półfinał wygrał z Andre Dirrellem. To był taki bardzo zdolny, młody, przyjechało takich kilku bardzo młodych ludzi, bardzo zdolnych, między innymi Andre Ward w kategorii półciężkiej i Andre Dirrell w kategorii średniej. I ten pojedynek prowadził w ringu polski sędzia, późniejszy prezes Polskiego Związku Bokserskiego Zbigniew Górski. No i to był bardzo dobry pojedynek w wykonaniu Gołowkina, taki powiedziałem, taki czysty, przejrzysty, naprawdę wygrał w bardzo dobrym stylu.
W finale poprzeczka poszła w górę. Rywalem Kazacha w walce o olimpijskie złoto był utytułowany Gajdarbek Gajdarbiekow.
Świetny pięściarz, znakomity rosyjski mańkut, świetny technik, bardzo mądrze boksujący w ringu technicznie. Zabrakło mu dosłownie szczęścia na poprzednich igrzyskach, bo on toczył bardzo równy pojedynek finałowy, przegrał, tam zdobył srebro olimpijskie, no a tutaj wygrał pewnie. To, to był werdykt oczywiście punktowy. Pamiętajmy, że to był, to był czas, to był, te, to był ten okres prawie, no, prawie dwudziestoletni, kiedy punktowano walki pięściarskie w boksie olimpijskim za pomocą maszynek do liczenia ciosów. Takie elektroniczne punktowanie to ono oczywiście też przechodziło całą swoją historię. I, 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 i tak się składa, że właśnie igrzyska w Sydney, igrzyska w Atenach to były takie igrzyska, jeśli chodzi o to punktowanie, kiedy punktowano i oceniano, jakby doceniano więcej zdecydowanie ciosów, na przykład ciosy bite tą przednią ręką, czy lewo, lewy prosty zawodnika praworęcznego, ciosy na korpus.
W dwa tysiące szóstym roku Gołowkin rozpoczął zawodową karierę w Niemczech, ale po kilku latach musiał opuścić ten kraj niespełniony, bo najlepsi pięściarze nie chcieli z nim walczyć. Szukali różnych sztuczek. Niektórzy kwestionowali jego wartość marketingową, a inni, jak choćby ówczesny mistrz świata Felix Sturm, wystarczająco poznali go już na samych sparingach. Z czasem grono unikających Gołowkina zaczęło pokonywać kolejne bariery geograficzne, a on zaczął coraz śmielej marzyć o karierze w Ameryce.
W tej grupie Niemcy mieli nie, Żbika i mieli Feliksa Sturma. No i to była taka trochę dziwna sytuacja, bo ja wiedziałem, co tam się dzieje, bo znałem przede wszystkim, tam cały czas pracował jako główny masażysta człowiek, Polak, który wcześniej, prawda, był tym głównym masażystą przy Darku Michalczewskim. No i, i opowiadał, że lał tam wszystkich na sparingach. W pewnym momencie już Sturm nie chciał sparować z Gołowkinem, nie wiem co Żbiku. No ale wyszło tak, że, że tak naprawdę w pewnym momencie Gołowkin poczuł, że no musi, musi jednak szukać innej drogi. No i, no, no i wybrał bardzo dobrze, wygrał drogę amerykańską. Tam jego trenerem został Abel Sanchez. To był kapitalny związek przez lata całe.
We wrześniu dwa tysiące dwunastego roku Gołowkin w końcu zadebiutował na antenie H B O w Ameryce. Jego przeciwnikiem miał być Dmitrij Pirog, a walka miała być unifikacyjnym starciem dwóch niepokonanych mistrzów z dawnego Z S R R. Niestety, problemy zdrowotne znakomitego Piroga sprawiły, że już nigdy nie wyszedł do ringu. Zamiast niego szansę z krótkim wyprzedzeniem otrzymał wówczas Grzegorz Proksa.
To był dwa tysiące dwunasty rok, byłem na Igrzyskach Olimpijskich, komentowałem to i miałem rosyjskiego komentatora, którego, którego znałem, który się świetnie znał z Pirogiem. I pamiętam, że przy mnie zadzwonił do Piroga, a to był właśnie, to było miesiąc przed walką, bo te igrzyska przecież na przełomie lipca, sierpnia. Zadzwonił i pyta się go, tam rozmawiali serdecznie jako przyjaciel, mówi, później odłożył telefon i mówi, nie będzie tej walki, nie będzie tej walki, ma taką poważną kontuzję kręgosłupa, że boi się, że prawdopodobnie w ogóle zakończy karierę Pirog i nie będzie dalej boksował, bo to wymaga poważnej, ciężkiej, ciężkiej operacji, ta kontuzja kręgosłupa i nic nie będzie dalej z tą karierą. No i wtedy padło na Grzegorza Proksę, który pokonał w kapitalny sposób Sylwestra Niemca na jego terenie, został mistrzem Europy, zresztą to nie był jego pierwszy tytuł mistrza Europy, no i zdecydował się, no to była taka trochę, powiedziałem, szalona decyzja, biorąc pod uwagę fakt, że wtedy jego trener, czyli Fiodor Łapin, mówię o Proksie, miał tam zobowiązania, bo przecież Diablo Włodarczyk toczył ważny pojedynek, a więc tam później dopiero dojechał, no może nie w ostatniej chwili, ale dosyć, dosyć późno Fiodor. Ja tam miałem nadzieję ten pojedynek ten Gołowkina zobaczyć, bo to w Weronie był, w stanie że Nowy Jork, miałem to tuż przy granicy kanadyjskiej. Miałem okazję, myślałem, że to zobaczę. Tak byłem umówiony między innymi z Zigim Rozalskim, że tam polecę i mnie tam podwiezie.
No ale tak się niestety złożyło, no, że nie było możliwości, żebym tam został dostarczony do tej Werony w odpowiednim czasie. No i walkę Grzegorza Proksy z Gołowkinem oglądałem na takiej wielkiej łodzi pięknej Zbigniewa Rozalskiego, bujającej się i tak dalej. No ale przy tej walce o śnie nie mogło być mowy, ponieważ no, to była walka taka, no niestety elektryczna, ale tutaj rządził i absolutnie jeden człowiek, no był Gennadij Gołowkin. Zresztą Grzegorz oddał mu absolutnie hołd, bardzo ładnie się wyraził po tym pojedynku o, o Gołowkinie. No bo to był ten wielki początek, niesłychanie efektowny, wspaniałej tej amerykańskiej kariery G G G, prawda, czy Triple G, mianowicie Gołowkina, który przez jedenaście lat wszystkie walki wygrywał przed czasem.
Co było dalej? To wiedzą chyba wszyscy. Gołowkin po prostu nokautował kolejnych rywali. Szybko stał się kolejną wielką atrakcją H B O i autentycznym postrachem kategorii średniej. Niechętni do walki z nim byli kolejni uznani mistrzowie federacji W B C Sergio Martinez, Miguel Cotto i wreszcie Saul Canelo Alvarez. A taka walka Kazachowi po prostu się należała, bo w międzyczasie zdobył tymczasowy tytuł organizacji W B C. Zestaw sztuczek i taktyk stosowanych na przeczekanie szczytu Gołowkina może wydawać się żenujący, ale nie sposób odmówić mu ogromnej efektywności. W dwa tysiące piętnastym roku prowadząca biznesy Canelo grupa Golden Boy taktycznie rzuciła wygłodniałemu Kazachowi mniej znaczący skalp – starcie z Davidem Lemieux, mistrzem organizacji I B F. Promotorzy Gołowkina cieszyli się z pierwszej unifikacji, a Oscar de la Hoya zacierał ręce, bo kupił swojej największej gwieździe kilkanaście dodatkowych miesięcy spokoju. Jednak w pewnym momencie nawet zapatrzona w Canelo jak w obrazek federacja W B C musiała wreszcie odnieść się do problemu, który sama wykreowała. W końcu zarządzono negocjacje, z których Canelo się wycofał. Oddał tytuł bez walki. Nie było nawet próby pozorowania negocjacji. Canelo stwierdził wówczas, że nigdy nie był pięściarzem kategorii średniej, bo walczył przecież w umownym limicie stu pięćdziesięciu pięciu funtów. Potem na jedną walkę wrócił do wagi junior średniej, by następnie spotkać się z Julio Cesarem Chavezem juniorem w umownym limicie stu sześćdziesięciu czterech funtów, a więc sporo powyżej kategorii, w której karty rozdawał Gołowkin. Logiki i sportowego sensu w tych posunięciach specjalnie nie było, ale biznesowo wszystko się spinało. Gołowkin dostał upragnioną wielką walkę z Canelo dopiero we wrześniu dwa tysiące siedemnastego roku. Został bezceremonialnie przeczekany. W międzyczasie ten bezlitosny robot z Karagandy wreszcie pokazał ludzkie oblicze. Jako pierwszy odsłonił je Kell Brook. Niepokonany czempion kategorii półśredniej w jednym z najbardziej niedorzecznych posunięć ostatnich lat wybrał się dwie wagi w górę, by zmierzyć się z najbardziej unikanym pięściarzem tamtego okresu. Porażka przed czasem złamała mu karierę, ale ten heroiczny wyczyn pokazał, że Gołowkin chyba nareszcie się starzeje. Po tej walce nagle wszyscy stwierdzili, że z Gołowkinem jednak można powalczyć. Jako kolejny próbę podjął Daniel Jacobs, posiadacz drugorzędnego tytułu federacji W B A. Amerykanin wylądował na deskach, ale ostatecznie przeboksował pełen dystans, co przez poprzednich osiem lat nie udało się ani jednemu z dwudziestu trzech rywali Kazacha. I dopiero po dwóch słabszych występach Gołowkina z rzędu Canelo podjął wyzwanie. Oczywiście dalej na swoich zasadach. Pierwsza walka była wyrównana, ale w oczach większości obserwatorów lepszy był Gołowkin. Potwierdzają to zresztą statystyki ciosów.
Ogłoszony remis byłby zapewne nawet do przyjęcia, ale diabeł tkwi w szczegółach. Sędzia Adelaide Byrd wypunktowała sto osiemnaście sto dziesięć dla Canelo, co koło prawdy nawet nie stało. Rewanż opóźnił się przez wpadkę dopingową Meksykanina, która dodatkowo skomplikowała relacje obu pięściarzy. We wrześniu dwa tysiące osiemnastego roku w drugiej walce Alvarez wygrał niejednogłośną decyzją sędziów, a werdykt znów wzbudził lawinę komentarzy.
Jakie były największe walki Gołowkina w karierze? No, z Canelo Alvarezem, z drugiej strony inna wielka gwiazda, która gwarantowała pay-per-view na niesamowitym poziomie, a więc krótko mówiąc gwarantowała ogromne, ogromne pieniądze. I ja myślę, że te obie walki, te oba werdykty najlepiej świadczą o tym, że jak jest tak ciasno, tak równo, no to jednak wygrywają pieniądze. No i tutaj, i tutaj gdyby to Giennadij Gołowkin był Meksykaninem, to on by wygrał obie walki. No a tak to, a tak to niestety to taka skaza na jego karierze, która skazą nie jest, no bo po pierwsze był to, były to walki na najwyższym światowym poziomie, bo Canelo wtedy też był no, chyba najlepszym w swoim okresie.
To jeden z największych bokserskich paradoksów ostatnich lat. Gołowkin w obu walkach z Canelo nie był gorszy, ale oficjalnie nie wygrał żadnej z nich. Drugie starcie to współczesny klasyk, w którym obaj zaprezentowali kosmiczny poziom bokserskiego rzemiosła. Po przegranej Gołowkin mógł obrazić się na cały świat i odjechać w kierunku zachodzącego słońca. Tak postąpił w analogicznej sytuacji wiele lat wcześniej Marvin Hagler, inny dominator kategorii średniej, który przegrał z pupilkiem mediów, Sugarem Rayem Leonardem. Pierwsza porażka w zawodowej karierze nie złamała Gołowkina. Szybko zabrał się do roboty. Nieco ponad rok później znów był mistrzem, gdy po morderczym boju okazał się minimalnie lepszy na punkty od Siergieja Derewianczenki. Potem plany zbliżającego się do czterdziestki Kazacha nieco pokrzyżowała pandemia. Do długiej listy ofiar dopisał kolejne polskie nazwisko. W grudniu dwa tysiące dwudziestego roku zastopował niepokonanego wówczas Kamila Szeremetę. A w kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku po dłuższej przerwie efektownie przełamał jeszcze w Japonii Ryotę Muratę i został najstarszym w tamtej chwili mistrzem świata w całym boksie zawodowym.
Z Muratą była wojna. To była wojna, w której Japończyk chciał też na zakończenie kariery mistrz olimpijski. Dla Japonii zdobył złoto przecież w dwa tysiące dwunastym roku w Londynie w kategorii średniej, a więc mistrz olimpijski z wicemistrzem olimpijskim. No i ostatecznie jednak padł Murata, no, przegrał przed czasem. Taki fantastyczny zryw Gołowkina, który ten pojedynek skończył. Komentowałem ten pojedynek z Grzegorzem Proksą, także to było też taka, prawda, taka pętla tego wszystkiego, od czego się tam zaczęło w Stanach Zjednoczonych, a więc od walki z Proksą. No a tak naprawdę skończyła się ta ostatnia walka, to mówię, to już nie miała wymiaru sportowego, ale bardziej, bardziej finansowy z Canelo. Taki ostatni prawdziwy bój, gdzie naprawdę wszystko było możliwe jeszcze, to był właśnie bój z Muratą.
Dziś wiemy już, że to był idealny moment na zejście ze sceny, ale boksujący przez całą karierę w kategorii średniej Kazach dał się jeszcze namówić na dopełnienie trylogii z Canelo. W wieku czterdziestu lat w nowej wadze nie wyglądał imponująco. Alvarez był już wyraźnie lepszy, choć jak na ironię karty punktowe tym razem do końca tego nie potwierdzały.
Gołowkin za ostatni występ w zawodowej karierze mógł zarobić nawet ponad dwadzieścia milionów dolarów. Zdecydowanie najwięcej w karierze. Choć nigdy nie motywowały go pieniądze, to z boksu odchodził jako pięściarz spełniony niemal w każdym aspekcie. Delikatnym cieniem na jego wspaniałej karierze położył się tylko głośny konflikt z trenerem Abelem Sanchezem o pieniądze. W lutym dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Gołowkin zaczął realizować się w boksie już w nowej roli.
A teraz jest człowiekiem, który został prezesem Komitetu Olimpijskiego Kazachstanu. Myślę, że właściwy człowiek na właściwym miejscu. I w World Boxing jest takim jakby, on był już podczas ostatnich Igrzysk Olimpijskich w Paryżu ambasadorem boksu, a więc to już widać było, że jest przez World Boxing szykowany na, właśnie na, na kogoś takiego. No i zobaczymy, jak się dalej potoczy kariera, no bo to ma naprawdę teraz taką funkcję, powiedziałbym, bardzo, bardzo zaszczytną, istotną i na pewno będziemy go oglądali przy okazji Igrzysk Olimpijskich już w tej takiej roli dyplomaty sportowego podczas Igrzysk Olimpijskich w Los Angeles. Miejmy nadzieję, że igrzysk udanych dla polskiego boksu.